Chcemy Wam wszystkim przekazać, jak powinniśmy traktować naszych czworonożnych przyjaciół. Głównym celem naszej akcji jest zwrócenie uwagi na niehumanitarne trzymanie psów na łańcuchach. Do akcji przyłączyło się Gimnazjum nr 1 w Jeleniej Górze. Chcielibyśmy również przywitać wszystkich, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Annę Ragiel, wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej, przewodniczącą Komisji Oświaty i Wychowania. Eugeniusza Ragiel, prezesa Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Polsce. Barbarę Latosińską, zastępcę naczelnika Wydziału Edukacji i Sportu. Psychologa Waldemara Leszczyńskiego i jego psa owczarka niemieckiego Rolfa. Oraz Tadeusza Wnuka, aktora Teatru Jeleniogórskiego. Są również z nami nauczyciele i uczniowie zespołu szkół ekonomiczno-turystycznych. Są z nami liczni wolontariusze, którzy również nie są obojętni na los naszych pupili. Szczególnie chcemy podziękować za pomoc w przygotowaniu dzisiejszego happeningu pani Annie Ragiel, czynnej działaczce Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami i panu Eugeniuszowi Ragiel, prezesowi Zarządu Głównego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami oraz panu Waldemarowi Leszczyńskiemu, znanemu jeleniogórskiemu psychologowi, właścicielu Centrum i Szkolenia dla Psów. Teraz głos zabierze dyrektor Bursy Szkolnej nr 1, pan Krzysztof Raczek.
Witam bardzo serdecznie. Dziękuję młodzieży, że zechciała taką akcję zorganizować i przypomnieć o prawach zwierząt. Jest tutaj dużo osób i myślę, że ta idea gdzieś tam będzie powolutku rozwijała się, tak żeby jak najmniej zwierząt cierpiało. Widzę tutaj przede wszystkim też bardzo dobrze, bo i czworonogi przyszły do nas, chociaż akurat nie najlepiej, bo jest duży tłum i na pewno się nie najlepiej czują, ale są z nami i też bardzo się cieszymy. To co? Zerwijmy łańcuchy.
Teraz poprosimy o zabranie głosu wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej, panią Annę Ragiel.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem bardzo gorąco podziękować panu dyrektorowi bursy numer 1 w Jeleniej Górze, pani Dorocie Mazur, Pani Agnieszce Prusickiej. To są główne osoby i organizatorki tej naszej akcji, osoby, które wspierają wszystkie akcje związane ze zwierzętami w naszym mieście i nie tylko. Młodzieży, która ogromnie i w bardzo duży sposób angażuje się jako wolontariusze naszego schroniska i naszego miasta. Jest również z nami nauczycielka, dwie nauczycielki z Zespołu Szkół Ekonomiczno-Turystycznych z młodzieżą, które również wspierają, angażują się, pomagają. Jest gimnazjum numer 1 z panią Anią, która od wielu, wielu lat jest naszą wolontariuszką. Jeżeli wszyscy razem będziemy zwracali uwagę na to, jak są przywiązywane i jak są traktowane nasze zwierzęta, to myślę, że nie będzie żadnych interwencji z naszej strony, bo wszystkie zwierzęta będą miały dobre i godne warunki życia, nie tylko traktowane jako te, które muszą pilnować, a po zakończeniu pilnowania są zabijane albo zostawiane w lesie, ale będą traktowane jak członkowie naszych rodzin. Bardzo dziękuję jeszcze raz młodzieży i panu dyrektorowi Bursy numer 1.
Akcja Zerwijmy łańcuchy ma uświadomić ludziom, jak cierpią psy trzymane na uwięzi, które umierają w męczarniach, często bez opieki weterynaryjnej. Ustawa o ochronie praw zwierząt nakłada na Straż Miejską oraz Policję obowiązek reagowania w sytuacjach negatywnie wpływających na los czworonogów.
Ustawiliśmy budę, do której każdy, kto zechce, może się na kilka minut przywiązać, by zobaczyć, jak wygląda świat z perspektywy psa łańcuchowego. Jak wycieńczające, koszmarnie nudne i bezsensowne jest życie na 2 metrach kwadratowych. Większość osób biorących udział w akcji jest zaskoczona ciężarem takiego łańcucha. To po prostu trzeba poczuć na własnej szyi. O problemie psów łańcuchowych mówi się coraz częściej, ale wciąż zbyt mało. Chcielibyśmy, aby tegoroczna akcja miała jeszcze większy zasięg niż w poprzednich latach, by przykuło się do bud coraz więcej osób.
Teraz głos zabierze Tadeusz Wnuk, aktor naszego Teatru Jeleniogórskiego.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ta akcja jest niezmiernie ważna i pożyteczna. Ja powiem z własnego doświadczenia, z własnego podwórka. Psy, bo będę mówił o psach, są partnerami dla aktorów w ich codziennej pracy. Przypomnijmy sobie słynnego Szarika z Czterech Pancernych. Przypomnijmy sobie psa Cywila. Przypomnijmy sobie chociażby teraz z serialu psa Aleksa. Przypomnijmy sobie wspaniałą postać Reksia z kreskówek.
Te psy nigdy nie były na uwięzi, dlatego one mogą tak wspaniale współpracować na planie filmowym, mogą być partnerami dla nas, dla aktorów w tej naszej codziennej aktorskiej pracy. Opieka nad tymi zwierzętami, opieka nad ich rozwojem, nad osobowością właśnie daje takie wspaniałe efekty później, które widzimy i oglądamy w naszych telewizorach. Dlatego mój apel, serdeczna prośba, jeżeli chcemy więcej mieć takich bohaterów serialowych, seryjnych, filmowych, to naprawdę dbajmy o te zwierzęta i dołóżmy wszelkich starań, aby miały wszystko to, co im do życia jest potrzebne. Bardzo Państwu dziękuję.
Teraz zapraszam Olę i jej psa Anu, która pokaże kilka sztuczek ze swoim psem, a na samym końcu wykona krótkie szkolenie, jak nauczyć psa sztuczkę Wstydź się. Anu to sześcioletni pies ze schroniska z Elbląga, a Aleksandra ma 19 lat i jest uczennicą technikum weterynaryjnego. Od 4 lat ćwiczą sztuczki. Anu zna na razie 48 sztuczek, cały czas ćwiczą i uczą się nowych. Można je znać z pokazów sztuczek wystawy psów i majówki ze zwierzętami.
Co zrobić, widząc psa na łańcuchu? Przyjrzeć się, czy ma miskę z wodą, szczelną budę, a nie na przykład metalową beczkę, w której zimą zamarznie, a latem się poparzy. Z wystarczająco dużym otworem i łańcuchem dość długim, by mógł do niej wejść, czy nie jest wychudzony, wyłusiały, czy skołtuniony. Czy nie wygląda na chorego, czy nie stoi po kostki w błocie lub własnych odchodach.
Jeśli zauważysz którąś z wymienionych rzeczy, zawiadom jedną z organizacji prozwierzęcych, np. Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, Straż Miejską, Policję lub wolontariuszy na psich forach internetowych. Pies, który ma być dobrym i bezpiecznym stróżem, musi mieć zapewnione godne warunki pracy.
Podstawowe zasady trzymania psa na dworze. Ocieplona i szczelna buda, która zimą chroni przed mrozem, a latem przed upałem. Obszerny kojec, w którym pies może się swobodnie poruszać, lub lekki łańcuch o długości co najmniej 3 metry przyczepiony do wygodnej i szerokiej obroży. Podłoże, na którym stale przebywa pies, drewniane lub z ubitej ziemi, nigdy betonowe. Stały dostęp do świeżej wody. Co najmniej raz dziennie porcja pełnowartościowego jedzenia. Regularne kontakty z ludźmi i innymi psami. Zapewnienie niezbędnej dawki ruchu, czyli codzienne wypuszczanie psa, by mógł się swobodnie wybiegać. Przynajmniej raz w roku wizyta u lekarza weterynarii, który zbada stan zdrowia zwierzęcia i wykona niezbędne szczepienia.